Przede wszystkim związany jest z dwoma wielkimi odpustami. Tym tak zwanym odpustem rybackim, który przeżywamy w okolicznościach Matki Bożej Szkaplerznej, to było szesnastego lipca, i drugi, ten wielki we wrześniu, z kolei związany z, ze świętem narodzin Matki Bożej. A ten szkaplerzny no, jest taki bardzo tradycyjny, ale też z tego względu, że tutaj było bractwo szkaplerzne, które zostało zatwierdzone w dziewiętnastym wieku przez papieża. I te odpusty już od tamtego czasu trwają i tutaj, że msza święta biskup i tak dalej, ale właśnie, że od rana dzisiaj osoby zapisują się do Bractwa Szkaplerznego i po mszy świętej będzie uroczyste nałożenie szkaplerzy właśnie dla tych, którzy do tego bractwa wstępują. Natomiast tradycją jest taką, że to jest tak zwany odpust rybacki, albo mówimy węgorzowy czy jagodowy, bo właśnie pielgrzymi z całego półwyspu, kiedyś to byli głównie rybacy, przychodzą właśnie, to było dokładnie wczoraj, przychodzą tutaj do sanktuarium. Większość z nich też dzisiaj wraca, bo to jest tak, wczoraj przyszli, była msza święta dla pielgrzymów, pojechali do domu, dzisiaj przyjadą na tą mszę i pieszo wracają, a stąd powiem do Helu jest trzydzieści osiem kilometrów, to, to jest rzeczywiście wielkie wydarzenie, nie? Ale po to, żeby właśnie podziękować za pani Swarzewskiej za tą opiekę przez ten rok. Wiemy, z rybołówstwem nie jest najlepiej, więc praca nie jest też łatwa, więc tym bardziej mają za co dziękować, a przede wszystkim o co prosić. No i głównie taki jest cel tego naszego spotkania.